Zamierzam zbudować biznes w oparciu o marketing sieciowy.
A co to jest marketing sieciowy?
Firmy oparte o marketing sieciowy pozwalają Ci zbudować Twój własny biznes poprzez zebranie grupy dystrybutorów i klientów, którzy używają produktów sprzedawanych właśnie przez te firmy.
To brzmi jak budowanie piramidy.
Co masz na myśli, mówiąc budowanie piramidy?
Jedną z tych sytuacji, w której jedynymi zarabiającymi ludźmi są ci na górze.
Masz na myśli na przykład taką firmę jak ta, dla której pracujesz?
No przecież musisz jakoś zarabiać pieniądze.
W rzeczywistości w dobrej firmie marketingu sieciowego możesz zarabiać dużo więcej niż osoby, które są nad tobą, jeżeli tylko będziesz od nich bardziej przedsiębiorczy.
Czy jesteś pewny, że to nie piramida?
Tak, jestem pewny.
Skąd ta pewność?
Piramida powstaje wtedy, kiedy zarabiasz tylko poprzez rekrutację nowych osób i nie ma tam żadnych produktów ani usług na sprzedaż.
To nadal brzmi jak piramida.
W marketingu sieciowym wszystkie lub większość pieniędzy zarabiasz dzięki temu, że ludzie używają produktu.
To nadal brzmi jak budowanie piramidy.
Jak to?
Bo to, co mi przedstawiłeś, wygląda jak piramida.
W czym ci to przypomina piramidę?
To po prostu wygląda jak piramida.
Jeśli narysowałbyś strukturę firmy, dla której pracujesz, jakiego byłaby kształtu?
Piramidy.
Jeśli byś narysował strukturę kościoła lub organizacji, do której uczęszczasz, jakiego byłaby kształtu?
Piramidy!
Jeśli narysujesz strukturę harcerzy lub skautów, jakiego byłaby kształtu?
Piramidy!
Czy teraz mnie rozumiesz?
Tak, nie miałem pojęcia, że to też piramidy. Tyle piramid wokół. Czy naprawdę myślałeś, że możesz zrobić pieniądze na budowaniu piramidy?
Według amerykańskiego Ministerstwa Pracy i Organizacji Sprzedaży Bezpośredniej prawdopodobieństwo, że zarobię 100 tysięcy dolarów, jest 5 razy wyższe w przypadku marketingu sieciowego niż w mojej bezsensownej pracy.
Tak, ja też nie cierpię swojej pracy. Dlatego każdego dnia po pracy gram w lotto. 16, 24, 36 to moje liczby.
Może też powinieneś rozpocząć swój własny biznes, zamiast całkowicie powierzać swoją przyszłość szczęściu w grze.
Ale słyszałem ludzi mówiących wiele złego o marketingu sieciowym.
Na przykład kogo?
Na przykład mojego szwagra.
Czy on jest bogaty?
Nie.
Czy ma swój własny biznes?
No nie.
Czy mógłbyś go określić jako wyjątkowego specjalistę w tym temacie?
Nie.
A czy mógłbyś go określić jako wyjątkowego eksperta w jakiejkolwiek dziedzinie?
Nie zupełnie. Czy jacyś wyjątkowi specjaliści wspierają marketing sieciowy?
Czy słyszałeś o Robercie Kiyosaki, autorze najlepszej książki o finansach wszechczasów?
Nie.
On jest zwolennikiem marketingu sieciowego i nazywa go perfekcyjnym biznesem. A czy słyszałeś o Donaldzie Trumpie?
<laughs> Tak, on ma śmieszne włosy.
On także jest zwolennikiem marketingu sieciowego. Czy słyszałeś o Warrenie Buffetcie, najskuteczniejszym inwestorze wszechczasów?
No nie.
On także wspiera marketing sieciowy.
I uważasz, że ci wszyscy ludzie znają się na rzeczy lepiej niż mój szwagier?
Tak.
Ja nadal uważam, że to wygląda na piramidę.
Żartujesz? Czy słyszałeś cokolwiek z tego, co powiedziałem?
Tak, ale nadal uważam, że mówisz o piramidzie.
Czy możesz przedstawić mi swoje argumenty?
Ja po prostu myślę, że to jest piramida.
Myślę, że teraz cię opuszczę.
Czekaj, nie będziesz mnie próbował rekrutować?
Nie.
Dlaczego?
Myślałem, że powiedziałeś, że to piramida.
Tak, powiedziałem, ale myślę, że chciałbym się przyłączyć.
Musiałbym chyba upaść na głowę i zupełnie stracić rozum, żeby wprowadzić tak niekompetentną jak ty osobę do swojego zespołu.
Okej, zatem porozmawiamy o tym później.
Nie sądzę.